Zdarza ci się, że wstajesz rano niby po ośmiu godzinach snu, a czujesz się, jakby przejechał po tobie pociąg. Albo masz taki moment w ciągu dnia, że nagle ciało ci się wyłącza. Zero siły, zero chęci do czegokolwiek. To nie zawsze kwestia braku snu, stresu czy pogody. Czasem to, co ci tę energię zabiera, leży na twoim talerzu. I dziś pokażę ci trzy produkty, które potrafią dosłownie kraść twoją energię życiową i to często pod przykrywką zdrowego jedzenia. Zostań do końca, bo ten trzeci to coś, co większość z nas je codziennie zupełnie nieświadomie. Zacznijmy od klasyka. Soki owocowe i fit napoje. Brzmią niewinnie, prawda? W końcu to owoce, witaminy, energia z natury. Ale w praktyce to czysty cukrowy roller coaster. Szklanka takiego soku może mieć tyle samo cukru, co puszka coli. A ten cukier działa jak szybki zapalnik. Bum. Energia rośnie i równie szybko spada. Dlatego po takim napoju czujesz przez chwilę przypływ siły, ale godzinę później totalny zjazd. Twój organizm wchodzi w huśtawkę glukozy i insuliny i to dosłownie wysysa z ciebie energię. Chcesz naprawdę coś, co cię doładuje? Zamiast soku zjedz cały owoc. Tam jest błonnik, który spowalnia wchłanianie cukru i daje ci stabilną energię na dłużej. Drugi produkt to coś, co wiele osób wybiera z najlepszymi intencjami. Produkty Light and Fit i Zero. Na etykiecie brzmi pięknie. Bez cukru, niskokaloryczne, zdrowe. Ale w środku często kryje się chemiczny teatr iluzji. Sztuczne słodziki i dodatki mają jeden cel – oszukać twój mózg. Problem w tym, że mózg nie lubi być oszukiwany. Kiedy dostaje słodki smak, ale nie dostaje prawdziwej energii, zaczyna się domagać więcej. Efekt? Wilczy apetyt, rozregulowany metabolizm i znowu brak energii. To trochę jakbyś próbował zasilić samochód zapachem benzyny. Pachnie jak energia, ale nie jedzie. I teraz trzeci produkt. Ten najbardziej zdradliwy. Białe pieczywo, biały ryż, biała mąka. Tak, ten poranny rogalik, ta kromka mięciutkiego chleba, ta bułka do obiadu. Wszystko to są produkty, które w organizmie działają jak szybkopalny opał. Na chwilę dają ci ciepło i energię, ale zaraz potem zostajesz z niczym. Twój poziom cukru skacze jak bumerang i w efekcie po godzinie znów jesteś głodny, rozdrażniony i wyczerpany.
Jeśli chcesz stabilnej energii, zamień białe na pełne, pełnoziarniste pieczywo, kaszę, brązowy ryż. Nie musisz wszystkiego zmieniać od razu. Zacznij od jednej małej wymiany. Na przykład zamień rano bułkę na owsiankę z owocami. Zobaczysz różnicę po kilku dniach. Więc zanim sięgniesz po kolejny kubek kawy, zapytaj siebie, czy to na pewno brak snu, czy może to, co jem, wysysa ze mnie energię. Usuń te trzy produkty choćby na tydzień i zobacz, jak twoje ciało zaczyna z tobą współpracować. Jeśli chcesz więcej takich prostych, ale skutecznych sposobów na naturalną energię i lepsze samopoczucie, kliknij subskrypcję i zostaw łapkę w górę. Bo tu, na kanale Żyj Lepiej, nie szukamy cudów. Uczymy się żyć tak, żeby każdy dzień był trochę lżejszy, spokojniejszy i bardziej nasz.